Proszę Państwa, 168, 169 rok, czyli prawie dwa wieki, krócej, istnieje Zgromadzenie Sióstr Świętej Elżbiety. Ubodzy otrzymują dzięki siostrom, dzięki Zgromadzeniu Sióstr Świętej Elżbiety codziennie ciepły posiłek. Ubodzy, chorzy w domach otrzymują wsparcie również. W 2005 roku wspólnie z PCK, w momencie, gdy zaistniała potrzeba współpracy na podstawie stosownych przepisów, przeszkoliliśmy młodzież w zakresie działań opiekuńczo-wychowawczych. Przygotowaliśmy młodzież do tego, aby pełnili świadomie funkcje wolontariuszy do hospicjum, do opieki nad dziećmi w świetlicach i również pierwszą pomoc taką podstawową w zakresie pomocy chorym w domu, gdyby zaistniała taka sytuacja.
Ja może króciutko o formach wolontariatu. Tak, dobrze wiemy, że jeśli chodzi o wolontariat, są formy takie, które są ukonstytuowane, gdzie młodzież szczególnie działa w różnych stowarzyszeniach, lub jest wolontariat, można powiedzieć, taki cichy, gdzie młodzież nie jest nigdzie zapisana, nie jest członkiem żadnego stowarzyszenia. I taka młodzież jest u nas w szkole, o czym wiem na pewno. Bo i jest młodzież, która działa w Caritasie, w kole Caritas. Jest młodzież, która działa w szkolnym kole PCK. Ale jest młodzież taka, która bezinteresownie pomaga również swoim sąsiadom, na przykład w zrobieniu zakupów swojej starszej sąsiadce, która z domu nie wychodzi. I ta młodzież też u nas w szkole jest.
Proszę Państwa, wolontariat w szkole działał od dawna. Ja konkretnie zajmuję się od 5 lat. Jestem opiekunem, moja skromna osoba, szkolnego koła PCK, gdzie działa m.in. wolontariat, pierwsza pomoc przedlekarska i następnie honorowe dawstwo krwi. Uczestniczymy w akcji Młoda Krew ratuje życie. Na początku roku szkolnego, ponieważ u nas rok szkolny trwa od września do czerwca, aktywizujemy, zachęcamy młodzież, żeby zapisywała się do szkolnego koła PCK. Przede wszystkim co robią wolontariusze nasi? Robią co chcą, a przede wszystkim dwie takie sztandarowe imprezy, wieczerza wigilijna i śniadanie wielkanocne dla osób samotnych, ubogich. Mamy co miesiąc różne akcje, zaczynając wyprawka dla Żaka, walka z HIV-em, czy Walka głodu, pieczemy ciasteczka, bułeczki, różne formy. Prowadzimy co roku akcję Gorączka Złota. W rejonie działania mają sąsiadów, znajomych, samotne osoby, ubogie, bezdomne, starsze, niepełnosprawne, które bardzo często pomagają w robieniu zakupów, przyniesieniu opału i w różnych, powiedzmy, innych celach. Wolontariuszem może być każdy, niezależnie od wykształcenia. Musi mieć odpowiednią motywację do działania, a przede wszystkim kierować się tymi podstawowymi zasadami, jak dobrowolność, bezpośredniość, ciągłość działania, czyli jednorazowa akcja nie wystarczy, tylko musi ciągle działać, powtarzać to działanie.
Aby włączyć się w aktywność wolontariacką, przede wszystkim każdy z nas musi chyba sobie zadać pytanie, czy tak naprawdę chcemy. Czy stać nas na to, aby bezinteresownie pomagać ludziom, pomagać osobom, które potrzebują naszej pomocy. Myślę, że takim najlepszym zachęceniem do tej aktywizacji obywatelskiej jest postawa ludzi młodych, którzy bezinteresownie pomagają innym właśnie w tych akcjach, jakie są zbiórki żywności, kwesty czy różnego rodzaju inne działania.
Prawda? Więc nie trzeba mieć wielkich kwalifikacji. Bo jeżeli ktoś przychodzi z sercem na dłoni, zna ten język, który znamy wszyscy, język miłości, tak to muszę powiedzieć, to się bardzo szybko porozumie z chorą osobą, z innymi osobami, z rodzinami, które też potrzebują wsparcia i pomocy.
Więc głównie przychodzi młodzież zainteresowana pomocą innych, prawda? Chcą się sprawdzić młodzi ludzie, chcą poznać siebie, tak? Kierują nimi określone wartości. Jesteśmy otwarci na przyjmowanie innych, zwłaszcza osoby, które aktualnie uczą się w liceach, prawda? Które gdzieś tam kreują swoją drogę życiową, chcą siebie poznać i w którym kierunku mają pójść. Także bardzo, bardzo im pomaga ten wolontariat.
Radości są takie, że dzięki temu, że dzieci przychodzą, wychodzą od nas, siostro, jakie? Czyste.
Czyste, bardziej zadowolone, uśmiechnięte. Mają spokój, mają właśnie tego, czego najbardziej oni, te dzieci potrzebują.
I nakarmione.
I nakarmione, tak, też.
Nakarmione, tak.
Także wolontariusze, którzy przychodzą, chcą pomagać przy pracy z takimi dziećmi, z takimi osobami, naprawdę muszą mieć dużą cierpliwość i dużo samozaparcia, żeby chcieć jeszcze kiedyś do tych dzieci wrócić, dlatego że one żyją nadzieją, wielką nadzieją, że kiedyś po prostu ktoś znowu przyjdzie do nich. Także uważam, że podjęcie się roli wolontariusza jest naprawdę bardzo odpowiedzialne i naprawdę musi ktoś mieć dużo samozaparcia w tym, żeby pomagać przede wszystkim dzieciom niepełnosprawnym.
Wolontariusz daje to, Co ma sam? Talent, który otrzyma. Umiesz śpiewać, możesz z dziećmi śpiewać. Umiesz recytować, czytać, możesz pomóc w hospicjum przy chorym poczytać. Jakie z kolei radości? W każdej grupie społecznej, gdzie pomagamy,
Za udział w naszej debacie Wolontariat na rzecz wzrostu aktywności społecznej mieszkańców powiatu łyskiego. Mamy nadzieję, że poruszone przez nas problemy i przedstawione propozycje pozwolą chętnym i pełnym zapału młodym ludziom na włączenie się do działań wolontariackich, które oddziałują na aktywność obywatelską.
Dziękujemy za podzielenie się z nami Państwa doświadczeniami i przekazaniem cennych rad.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Teraz prosimy Państwa chwilę o pozostanie, rozdamy Państwu pamiątkowe podziękowania, a później zapraszamy wszystkich do wspólnego zdjęcia pamiątkowego.